Nowy Galaxy Note jest dużo mniejszy, cieńszy i lżejszy od poprzednika. Ważące ponad pół kilograma urządzenie jest przyjemnie wyważone i mimo sporego ekranu jest dość poręczne. Jakość wykonania nie pozostawia wiele do życzenia. Cała tylna klapka wykonana jest z przyjemnego, miękkiego tworzywa sztucznego imitującego skórzane obicie, a krawędzie wykończone są chromowaną listwą. Całość wygląda elegancko i solidnie. Solidna wydaje się być również cała konstrukcja. Jest sztywna, zwarta i dobrze spasowana. Warto zwrócić uwagę na znajdujące się po obu stronach urządzenia głośniki stereo. Grają one bardzo głośno i czysto, co docenimy podczas słuchania muzyki czy oglądania filmów. Ekran to kolejny element nowego 10-calowego Note'a, który warty jest pochwały. Kolory są bardzo nasycone, co wygląda efektownie, a ogromna rozdzielczość oprócz imponujących doznań gwarantuje również świetny komfort przeglądania różnych treści bez potrzeby ich przybliżania. Również na kąty widzenia nie można narzekać. Przy standardowych odchyleniach są one niemal wzorowe. Blaknięcie kolorów i rozjaśnienie czerni pojawia się tylko, kiedy popatrzymy pod skosem. Za wydajność tabletu odpowiada układ Exynos Octa, w którego skład wchodzą dwa czterordzeniowe procesory wspierane przez 3 GB pamięci RAM i bardzo wydajny układ graficzny Mali T628. W efekcie urządzenie działa bardzo szybko, a wszystkie gry zaczynając od Asphalt 8, a kończąc nowym Assassin's Creed działają bez najmniejszych przycięć. System, pod kontrolą którego działa tablet, to Android w wersji 4.3 wzbogacony o nakładkę TouchWiz. Oferuje ona masę funkcjonalności i atrakcyjnych graficznie ulepszeń, szczególnie w dziedzinie widgetów i aplikacji. Niestety znacząco obciąża ona system i powoduje, że urządzenie działa wolniej. Przy takiej specyfikacji oczywiście nie ma mowy o klatkowaniach czy przycięciach, jednak nie trudno odnieść wrażenie, że gdyby interfejs był lżejszy, urządzenie chodziłoby dużo szybciej. Nieocenione są natomiast dodatkowe aplikacje do obsługi rysika, którego w każdej chwili możemy wyciągnąć z prawego górnego rogu tabletu, a w szczególności zaawansowany szkicownik. Działa on naprawdę rewelacyjnie i przyciąga swoją funkcjonalnością i prostotą obsługi nawet pozornie niezainteresowanych tematem rysowania. Po wciśnięciu przycisku na rysiku na ekranie ukazuje się podręczne menu z kilkoma aplikacjami mającymi ułatwić i usprawnić nam codzienną pracę. I rzeczywiście świetnie one się do tego nadają. Samsung Galaxy Note 10.1 2014 Edition to tablet z najwyższej półki nie tylko cenowej, ale i jakościowej. Oferuje on wszystko co najlepsza konkurencja, czyli doskonały ekran, rewelacyjną wydajność i komplet wyposażenia. I jeszcze więcej, czyli rysik i wszystko co z nim związane. Jeśli przełkniemy dosyć wysoką cenę, nie powinniśmy żałować zakupu tego urządzenia.